Szczęść Boże! Witamy serdecznie w kolejnym spotkaniu, które ma nas prowadzić drogami naszego programu duszpasterskiego Wierzę w Kościół Chrystusowy. Dziś chcemy się zatrzymać na tajemnicy Ducha Świętego, który prowadzi Kościół. Będziemy szli tą drogą rozważań razem z Anią i z Tomkiem. Pierwsze słowa, które chcemy usłyszeć w tym naszym spotkaniu, są słowa z Katechizmu Kościoła Katolickiego. Aby Kościół mógł wypełnić swoje posłanie, Duch Święty uposaża go w rozmaite dary hierarchiczne oraz charyzmatyczne i przy ich pomocy nim kieruje.
Po zesłaniu Ducha Świętego Kościół stał się wciąż rozwijającą się budowlą. Jest stale w budowie. Mijają pokolenia i pojawiają się coraz to nowe elementy tej budowli, coraz to nowe cegiełki, czy gdy użyjemy innych obrazów, coraz to nowe owce w tej wspólnocie, nowe kłosy.
Pan Bóg zaprasza każdego z nas do życia w Kościele, do tego, aby w nim realizować to wezwanie, którym jest powołanie do życia w miłości, według Jego zamysłu.
Każdy człowiek jest jedyny i niepowtarzalny. Ty jesteś wyjątkowy. Każdy z nas dostał zadanie do zrealizowania w historii świata. Każdy z nas otrzymał powołanie do bycia żoną, mamą, mężem, ojcem, kapłanem. Aby dobrze wypełnić swoje powołanie, dostaliśmy też dary, talenty. Może pięknie śpiewasz, może potrafisz cierpliwie słuchać innych, może potrafisz dać dobrą radę, może potrafisz pocieszyć, może potrafisz hojnie pomóc. Zauważ swoje talenty, odkryj swoje talenty, uciesz się nimi i zechciej nimi służyć innym.
W tym Kościele, budując go, działa Duch Święty. On jest tym, który udziela konkretnych właśnie darów, darów potrzebnych do budowania tej wspólnoty, tej budowli.
Duch Święty, który jest w Kościele obecny, kieruje tym Kościołem, aby każdy z nas mógł sprostać temu zadaniu, które mamy postawione przed nami przez nasze powołanie życiowe, takie jakim ono jest. Dlatego zachęcamy do tego, aby odkryć właśnie obecność Ducha Świętego w swoim życiu, abyśmy zobaczyli tego, który ten Kościół prowadzi. I temu też służy to zadanie, do którego Was zachęcamy. Niech tym zadaniem będzie wypisanie najpierw i zobaczenie tego, czym nas Duch Święty obdarzył, czyli wypisanie sobie gdzieś, zrobienie takiej listy swoich talentów, charyzmatów, darów, które otrzymaliśmy od Ducha Świętego.
Warto jest też może sobie postawić pytania, jakie są moje zadania we wspólnocie Kościoła i jak realizuję swoje powołanie. Zapraszamy Was do tego. Niech Duch Święty Was prowadzi również tymi drogami codziennych małych wierności realizacji swojego powołania. Szczęść Boże.